Siemanowa, witam was w następnym odcinku Minecraft Survival. To będzie taki, mam nadzieję, że szybki odcinek, bo po prostu dzisiaj poszukamy sobie miejsca na taki stały domek, bo tamten, jeśli nie wiecie, był taki na początek domek. O, i widzicie, że znalazłem wioskę. Jest to bardzo blisko tego domku, w którym aktualnie jestem, a w tym odcinku sobie po prostu poszukamy na stałego miejsca na domek po prostu. Mam nadzieję, że stałego, chyba że znajdziemy jeszcze lepsze miejsce. Dobra, <clears throat> w tym domku nic nie ma. Okradniemy sobie tą wioskę wieśniaków, bo potrzebne nam są jakiekolwiek itemki na ogólnie rozwój całego życia tutaj, jakby, rozumiecie chyba. Przydadzą nam się na pewno rzeczy, jakieś jedzenie. O, jest chata kowala, bardzo się cieszę z tego. Będziemy mieli dwa wiadra lawy oraz może obsydian, co będzie? Mamy klatę oraz hełm. Hełm mamy złoty, ale klatę sobie tam później założę. I 4 sztabki żelaza. Weźmiemy sobie piecyki na później, bo nie będę stworzył specjalnie. O Jezu, on stracił pracę przeze mnie, ale jestem głupi, dobra. I tak nam się to nie przyda, ale to wezmę. Tutaj też nic nie ma. Tutaj, czekajcie, nic nie ma. Dzwony później sobie pobiorę tam. I tak będziemy pewnie niedaleko, chyba że... O, patrzcie, 5 emeraldów. Następne jabłka i ziemniaki. I golema chyba nie będziemy ubijać. Najwyżej go... Niech sobie tutaj pilnuje tych wieśniaków tutaj. Dobra, zabierzemy też słomę. Słomę, tak to się nazywało? Nie, nie pamiętam jak to się nazywało. Tak. Blok słomy, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Coś takiego podobnego do słomy. No dobra. Teraz sobie, czy tutaj coś będzie? Powinno... Nie, nie będzie. Tu jest piła tylko, ale ona się nam nie przyda. Czy tutaj coś będzie? Nie będzie. Łóżek tyle nam nie jest potrzebne, wystarczy nam jedno, które już mamy. No tutaj może być. Jest beczka. O, takiego domku jeszcze nigdy w Minecrafcie nie widziałem. Z taką dziwną wodą. Dobra. Ten, co masz do zaoferowania? Nic ciekawego. Dobra, przejrzymy sobie jeszcze tam parę domków, które ominęliśmy tutaj. No właśnie. Zobaczymy sobie. Jedzenie tam pozbieram sobie poza odcinkiem. Takie tam małe rzeczy to tam poza odcinkiem, pamiętajcie. Na spokojnie. I ten film pewnie będzie trochę dłużej trwał, chyba że będę dużo przyspieszał. Dobra, tu nic nie ma, ponieważ po prostu tak będzie. Tutaj też nic nie ma. Co ty masz do zaoferowania? Nic. Dobra. Czy wyjdzie dłuższy? Nie wiem. Możliwe, bo tutaj będzie parę filmów połączonych w jeden.
Zobaczcie, że już po dosłownej chwili znalazłem miejsce na domek. Będzie tu w tych górach. Nie wiem, czy ktoś oglądał za dzieciaka jeszcze raz jego. Tam jest wioska. I on miał akurat taki domek w górach. Tutaj gdzieś sobie pewnie schody porobimy. Tutaj będzie bardzo fajnie. Ale najpierw sobie tam wbiję i zobaczę to wszystko. O, nie umiem się podsadzić. No, popatrzymy sobie, jak to tam wygląda. Mam nadzieję, że to będzie bardzo dobre miejsce. Zapowiada się dobrze. Może będziemy tutaj, gdzie właśnie pokazuję, ale zobaczymy, jak tam dalej. No i tutaj byśmy mogli schody sobie zrobić. Tam jest wioska, tam też schody, a tam jest nasz domek. Tam, gdzie wcześniej machnąłem. No, widzicie, tutaj jest dużo fajnych miejsc zresztą. Z tego, co widzicie. Ciekawie tutaj jest. No, myślałem, że kejwik jakiś. Na razie nie będę zbierał węgla za bardzo, ponieważ nie za bardzo mi teraz jest potrzebny. Poza odcinkiem sobie pozbieram tutaj, bo będzie pewnie go dużo. No i w tamtą stronę jest domek. No i co? Czekajcie, zobaczmy sobie. Nic, dobra. Później sobie muszę klatę założyć, ale dobra, tam. Na razie niepotrzebna jest, nie będę jej zużywał. Dobra, i sobie musimy posprawdzać gdzieś tutaj wszystkie miejsca. Tutaj byśmy sobie schody mogli zrobić, jeśli tutaj będziemy budować. Albo tam schody, coś takiego. Przez przypadek kliknąłem ekwipunek. Owieca. Tu, tu, tu. Nie ma nic tutaj za bardzo, chociaż może znajdziemy ciekawsze miejsce. Dobra, muszę sobie podjeść. O, prawie spadłem. Muszę sobie podjeść, bo nie chcę umrzeć z głodu i chodzić powolutku. Dobra, zniszczmy sobie to. Dobra, lecimy tutaj. Podskoczymy. O, tutaj są też ciekawe miejsca. Czekajcie, wejdę na samą górę. Może jednak tutaj sobie zrobimy. Znaczy, no patrzcie, jaka tam jest fajna dziura. Zobaczmy, czekajcie. Bo możemy zrobić tutaj w środku, tam, w tej górze, ale tam by było chyba za mało miejsca. Tam, no i w tej dziurze tutaj, ale to chyba najbardziej mi się podoba ta dziura i w tej byśmy mogli zrobić sobie po prostu ten domek. Bo tam by było chyba najciekawiej piwnicę, byśmy tak albo dom pod ziemią. Trzeba byłoby zobaczyć, co się da wykombinować. Jest tam woda, więc trzeba zobaczyć, co tam da się wykombinować, a ja idę po itemki. Dobra, widzicie, że już przybiegłem szybko do domku. Zrobiłem cięcie, żebyście nie musieli widzieć, jak biegnę. Po prostu zobaczycie powrotną drogę, jak biegnę, po prostu tam, żebyście wiedzieli, jak to tam wygląda. Dobra, tak wygląda nasz niedokończony domek, jednak się za bardzo nie przydał. Znaczy przydał się, no bo w nim spaliśmy, ale trochę niepotrzebnie. Dobra, musimy wszystko to zabrać właśnie, razem z piecykiem, w którym jest węgiel, z craftingiem.
I to dwie skrzynki. Dobra, trzeba tutaj posortować to, dużo rzeczy powyrzucać. No, to jest max. Więcej już nie wejdzie. Dobra, zrobimy sobie tutaj gdzieś te... Aha, najpierw poniszczymy, sorry. Zniszczymy sobie te tutaj belki jakby. Co tutaj miało być to drugie piętro, którego i tak nie zrobiłem i nigdy nie zrobię. Więc sobie teraz na szybko je zniszczymy. Dobra, szybko drzewo zostało zniszczone. Tutaj widziałem wcześniej szkieleta takiego ze złotym hełmem. O, jest tutaj. W wodzie wszedł tutaj sobie. Dobra, ubijamy go i mamy za darmo hełm. Bardzo fajnie sobie podjem tutaj. Dobra, i lecimy zaraz zanosić te rzeczy. Najpierw trzeba powyrzucać te śmieci, bo po prostu nie mam już za bardzo miejsca. Przyspieszę wam ten proces o troszeczkę tak i nie będziecie po prostu słyszeć mnie, tylko muzyczkę, ale przyspieszę wam to tak tylko. I jeszcze sobie wbijemy tutaj do tych antyvillagerów, jak to się tam pillagerów, o tak się to się mówiło. Dobra, zobaczymy, czy jest ten gościu z flagą, bo akurat jak nagrywałem, to skończył mi się efekt Omena. Dobra, wbijamy sobie. Raczej nie będzie tego gościa, ale zobaczymy. I zaraz wam pokażę przyspieszoną drogę, po prostu będziecie mieli muzyczkę, jak po prostu tam biegnę. No, mówiłem, tutaj nic nie ma. Zejdziemy sobie ładnie na dół. No i wyruszamy w dalszą podróż, żebyście zobaczyli po prostu.
No i tutaj już dobiegliśmy. Jak dam radę, to postaram się jak najszybciej nagrać następną część i po prostu widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie suba, ponieważ lecimy po 900. I tyle wam chciałem powiedzieć. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnych filmach i elo.